Czasami czuję się sprowokowany do stworzenia pewnych materiałów i to jest właśnie taki materiał. I z jednej strony nie powinienem łapać haczyka, ale z drugiej strony nie chcę zawieść wędkarza. Nawet gdy ten wędkarz strzela we mnie ogniem zaporowym. Uderz w stół, a nożyce się odezwą i w tym przypadku to ja jestem nożycami. Ponieważ uważam, że gdy ktoś wspomina o mnie lub o moich kumplach, to mam prawo na to odpowiedzieć. Jak pewnie wiecie, jestem w opozycji do obecnego stanu gamingu i powiązanej z nim branży dziennikarskiej. I czasami zdarza się tak, że inni są w opozycji nawet nie tyle co do mnie, a do prezentowanych przeze mnie idei. I cieszę się, bo buduje to dyskusję, tylko gorzej, jak w tej dyskusji nie ma argumentów. I tak niestety zrobił Quaz, który postanowił zaatakować szeroko pojętą ludologię w swoim najnowszym materiale. I trochę mnie to zdenerwowało. Ale najpierw kontekst.
Oto produkcja krytykowana przez ludzi, którzy ciągle czekają na powrót serii do prostszych, skrytobójczych korzeni, ale przy Mirage nie zagłosowali portfelami na ten powrót, bo wcale na niego nie czekali. Więc jest to gra najczęściej krytykowana w sieci przez ludzi, którzy nie tylko nie zamierzają w nią grać, ale nie grali też w kilka poprzednich odsłon i jako wady wymieniają cechy, które seria ma już od dawna. Opatrzone poziomami kolorowane brońki rodem z Diablo czy kosmetyczne mikrotransakcje. Bezsensowne cechy, ale były już w najlepiej sprzedających się odsłonach serii, więc chyba lud tego chce.
I to jest pierwsza minuta filmu, zaczynamy mocno. Nie wiem, co to ma na celu, poza legitymizowaniem własnej pozycji, z której wychodzisz. No i to jest widoczne przez cały materiał, no bo w końcu Quaz stoi z prawdziwymi graczami, a nie tymi przebrzydłymi pseudoludologami, którzy pewnie nawet nie grają w te gry, bo są zbyt zajęci czytaniem clickbaitowych nagłówków, tylko siedzą na tych streamach, podburzają publikę i plują jadem.
Oczywiście Yasuke nie był czarnym samurajem, chyba że pojawia się w grze produkcji japońskiej jak Samurai Warriors pięć od Koei albo Nioh dwa od Team Ninja. Największym sukcesem Assassin's Creed Shadows jest pokazanie, że turyści wojny kulturowej i innej maści ideologiczni ludolodzy są od zwykłego gracza odklejeni tak samo jak recenzenci growi z progresywnych serwisów. Zaraz, ludzie spędzający godziny na wywołujących słuszny gniew streamach, deliberowaniu o związkach zawodowych mających uzdrowić stojącą na giełdowych spekulacjach branżę, czytaniu wypocin schowanych pod rage-baitowymi nagłówkami, liczeniu kobiet w grach opartych na szesnastowiecznych chińskich powieściach o małpach oraz marzeniu w komentarzach o tym, że kolejna gra będzie do dupy i źle się sprzeda, nie są tymi samymi ludźmi, którzy mają czas grać w gry i je kupować?
I tak, moja teoria zostaje potwierdzona, możemy się rozejść. Podzieliłem ten materiał na dwa segmenty i w pierwszym odniosę się do tych dość tendencyjnych strzałów, a w drugim pogadamy trochę o argumentacji, którą podaje Quaz. Nie wiem, co takie ataki mają na celu, to znaczy wiem, bo jestem znany z handlowania hejtem, więc kojarzę metody, ale uważam taką formę legitymizowania swojej pozycji za bardzo nie na miejscu, bo oto ja jestem prawdziwym graczem, a nie zwykłym hejterem, który nie ma pojęcia, o czym mówi. Nie to co ci Pfuh, ludolodzy, nie mówiąc już nawet o tej obrzydliwej wręcz generalizacji, kolejnego tworzenia podziałów my kontra oni, pomijania całej argumentacji i kreowania własnej wizji drugiej strony, jako tych ideologicznie zaślepionych durniów, którzy tylko streamują, ale nie grają w gry. No to jest absurdalne stwierdzenie, to ja nie wiem, co my na tych streamach robimy. No ja na przykład będę ogrywał Kotora jeden i dwa, więc chętnych zapraszam. Ale ci zwyrodnialcy? Bóg wie, co oni tam robią. Z tymi podkręcanymi wąsami, wyeksponowanymi zakolami i ukrytymi w szafie modelami VTuberskimi. <clears throat> Obrzydliwe. Bo taka droga jest najprostsza i najbardziej zadowoli widzów. Jeśli ktoś już od początku nie lubi ludologów, no to tyle wystarczy, aby tę narrację kupił. Niezależnie od tego, czy jest ona zgodna z prawdą. Bo ja nie rozpocząłem tego materiału, mówiąc o sprzedajnych dziennikarzach growych, którzy przebierają się za postaci z gier, używając mopów jako rekwizytów. Wiecie, żeby było wiadomo, o kim mówię, ale żeby nie zahaczyć o nickname'y. I nie mówię tego głównie dlatego, że taka narracja jest bezpodstawna i wstyd by mi było coś takiego mówić. Do tego granie kartą ideologii, jakby to była jakaś wojna kulturowa, a nie odmienna opinia o kolejnej nudnej gierce Ubisoftu. Ale jak coś, to my jesteśmy turystami w tej wojnie. Quaz nim nie jest. I dlatego słusznie zajmuje on w niej konkretną stronę, nie wchodząc w temat, zajmując się nim po łebkach, nie przedstawiając własnych argumentów i nawet nie rozumiejąc argumentacji drugiej strony. On jest prawdziwym graczem, bo podoba mu się gra, która podoba mu się innym. Jakby to miał być jakiś argument, ale do tego zaraz przejdę. Bo on nie analizuje giełdy i nie liczy kobiet w grze o małpie. Ja tu zakończę ironię i postawię takie pytanie, czy to coś złego? W sensie, co jest złego w czytaniu artykułów o giełdzie i przedstawianiu raportów widzom, jeśli to właśnie ta sama giełda, która później wpływa na tytuły wydawane przez firmę? Jeśli to od niej zależą budżety i potencjalne ruchy firmy, jeśli to od niej zależy to, do kogo należeć będzie dana marka. Ci bardziej świadomi gracze się tym interesują i my zaspokajamy ich głód wiedzy. Dziennikarze filmowi stale piszą o przejęciach studiów, sytuacjach finansowych, box office'ach, a my mamy tego nie robić w grach, bo? Co więcej, nawet zrobiłem materiał o tym, czemu ludzi tak bardzo to jara i czemu właściwie chcą słuchać o upadkach tych firm. No i oczywiście ta drobna sugestia, że oceny negatywne wystawiają tylko ci, którzy w gry nie grają. No bo najłatwiej przecież stwierdzić, że inne materiały to rage baity, a ten prawdziwie wartościowy content dla prawdziwych graczy to ośmiominutowa recenzja, w której jedna czwarta kontentu zostaje zajęta przez uderzanie w innych twórców. I to tylko po to, aby, nie wiem, nabić sobie punkty wśród własnej widowni. I ja też to robię, chociażby w tym materiale, ale uważam, że istnieje różnica między rzucaniem prostymi hasłami mającymi zdyskredytować innych twórców, a używaniem argumentów. Bo takie teksty Chyba nie są argumentami.
A czy Shadows sprzeda się dość dobrze, aby uratować Ubisoft? A co ja jestem, wróżka, analityk albo inny chiński bot próbujący zbić rynkową wartość francuskiej korporacji przed targami z Tencentem? Zresztą te targi chyba dobiegły już końca. Ale clickbaitowe wróżenie z fusów zostawię innym. Ja tu tylko gram w gierki.
O tak, to właśnie my, chińskie boty zbijające wartość rynkową firmy. Jedyne zbijanie, jakie ma tu miejsce, to zbijanie poziomu dyskusji do formy jakiegoś twitterowego wysrywu o farmach ruskich trolli. I sorry, ale na tym etapie to nie jest zwykłe poddymianie, to jest tworzenie teorii spiskowych. No i gdyby to się skończyło na tym, to nawet nie robiłbym o tym filmu, bo ile można przepychać się w internecie o nic. Tylko że Quaz postanowił wytoczyć merytoryczne działa, żadne z nich nie było naoliwione, bo mówi on w tym filmie rzeczy, które można odbić po dosłownie kilkuminutowym researchu. Zacznijmy więc po kolei. Zacznijmy więc od argumentu o A C Mirage i o tym, że był to powrót do korzeni, ale gra się nie sprzedała, więc tego powrotu nie chcą sami fani. Tej tezie zaprzecza nawet jeden z najbardziej lajkowanych komentarzy pod tym filmem. Szczerze to po ograniu Mirage jako wieloletni fan serii muszę powiedzieć, że nie był to powrót do korzeni serii. Był to asasyn nowego modelu ubrany w pozory powrotu do korzeni. Z ekranu po prostu wylewa się fakt, że było to pierwotnie D L C do Valhalli i nim powinno zostać. No i Quaz odpowiedział na ten komentarz, mówiąc, że do korzeni serii wrócić się nie da, no bo cała gra zawierała jedynie ładną grafikę, parkour i wirtualną turystykę. Pomijając inne elementy, takie jak skradanie się z wykorzystaniem tłumu, progresję postaci opartą o odblokowywaniu nowych narzędzi zamiast levelowania perków, które nic ci nie dają, przyziemnej rozgrywce, która nie zawiera umiejętności magicznych od początku gry, które są dostępne przez jej cały czas, i narracji opartej na faktycznie znaczącym wątku teraźniejszym, a nie wprowadzaniu bezimiennych postaci, w których wątki co najwyżej przerywają rozgrywkę. Oczywiście ten ostatni punkt to element kontrowersyjny, ale tak właśnie wyglądają korzenie tej serii. Ale zaufajcie mi, że wasza nienawiść do tych elementów nie wynika z ich założeń, a z formy implementacji. Tak czy inaczej, Quaz tego nie widzi. Trzeba jednak przyznać, że asasyny faktycznie źle się zestarzały, to znaczy z perspektywy współczesnego gracza te gry są wręcz tragiczne. One miały okropne questy, płytki i dziecinnie prosty system walki, ale to nie znaczy, że nie da się wyciągnąć tych elementów pozytywnych, które świadczyły o tożsamości tych gier i stworzyć z nich dobrego produktu. Zamiast przemawiać za całą grupę osób i stwierdzać za nich, że nikt tego nie potrzebuje. No i Quaz ma świadomość, z czego wynikała porażka Miraża i o tym wspomina. Mirage był D L C-kiem do Valhalli, który sztucznie został wykreowany jako osobna gra, która później była sprzedawana za dwieście złotych. Przejście fabuły zajmowało wam szesnaście godzin, a trzydzieści godzin zajmowało wam zrobienie jej na sto procent. Nie miała ona praktycznie marketingu, więc mało kto o niej mówił. Więc wyciąganie wniosków, że nikt tego nie kupił, bo gracze nie chcą powrotu do korzeni serii, jest trywialnym wręcz założeniem, które nie jest poparte niczym. Bo ci sami fani, na których się powołujesz, Później stwierdzają, że ta gra nie była żadnym powrotem do korzeni. Potem przechodzimy do argumentu, którego nawet y, nie rozumiem. Mianowicie Quaz wydaje się być oburzony faktem, iż ludzie krytykują elementy gry, które są częścią serii od dawna, co ma świadczyć o tym, że nie są oni prawdziwymi fanami. Ja lubię hiperbolizować, ale nawet nie muszę tego robić, żeby wyciągnąć proste wnioski. A wnioskiem, którym wyciągam, jest to, że jeśli coś już było w poprzedniej grze z serii, to nie powinno się o tego krytykować. Mikrotransakcje w Diablo cztery? Gdybyś był prawdziwym fanem, to wiedziałbyś, że były one już w trójce i w Immortal. Zepsute A I w Starfieldzie? Toż to kunszt Bethesdy! Obecny już od najstarszych części. Kasyna internetowe w grach sportowych? A co, ty jesteś jakimś wojennym turystą? Jakbyś grał w FIFA od dziesięciu lat tak jak ja, to wiedziałbyś, że oparty na mikrotransakcjach Ultimate Team to tożsamość tej serii. I ja się na to nie zgadzam, bo to właśnie nasze oczekiwania kreują produkty, które dostajemy. I to jest właśnie definicja gotowania żaby, czy jak to mawia wąsarz, przesuwania okna Overtona. Ale jak na moje, to co robi Quaz to już nawet nie jest żadne przesuwanie, to jest wypierdalanie go kamieniem. Jeżeli będziemy hamować się przed krytyką, bo coś się stało normą, a my nie podnosimy na to głosu, to i inne formy szkodzenia graczom będą implementowane w dokładnie takiej formie. Pomijając już nawet to, że te mikrotransakcje, które Quaz opisuje jako kosmetyczne, nie są nawet kosmetyczne. Znaczy niektóre są, ale całkiem spora ich część to są bezpośrednie ulepszenia naszej postaci. Jeżeli zaczniecie tłumaczyć, że to nie jest pay to win, bo to gra singlowa, nie da się z nikim wygrać, a w ogóle to płatność jest opcjonalna, to wyłączcie ten film i nie wracajcie, bo najwidoczniej dla was myślenie jest opcjonalne. I jeszcze to stwierdzenie, że gracze zagłosowali portfelem, więc raczej im się to podoba. Pomijając fakt, że jest to mechanizm wprowadzony zerowym kosztem, który ma te pieniądze wycisnąć z minimalnego procentu odbiorców. Przecież to jest tak, jakby powiedzieć, że ludzie głosują portfelem na reklamy w grach mobilnych, bo w nie grają. Te mechanizmy znalazłyby się w grze nawet gdyby kupiło je maksymalnie dziesięć osób, bo i tak by się to zwróciło. To nie ma nic wspólnego z głosowaniem portfelem, to jest efekt przyzwyczajania graczy do szkodliwych praktyk, do którego ty, Quazie, się przyczyniasz. Bo dzisiaj kupicie sobie lepszy mieczyk, ale w kolejnym Asasynie co stoi im na przeszkodzie, żeby projektować te gry jak mobilki? Może paski energii odnawiane za reklamy? Może kilkugodzinne ulepszenia wioski, które możemy pominąć walutą premium? A może wymóg zbierania jakiegoś zasobu, żeby progresować fabułę, którego żmudność zbierania będzie nas zmuszała do tego, aby kupić go za prawdziwe pieniądze. Teraz brzmi to absurdalnie, ale jak brzmiały dla was battle passy w grach singlowych dziesięć lat temu? Myślicie, że przyzwoitość powstrzyma wydawców przed pójściem dalej? Tych samych wydawców, którzy jawnie dążą do tego, abyście nie posiadali kupionych gier na własność? I tutaj wchodzi kolejny argument, a konkretniej ten stwierdzający, że historyczność nagle jest ważna.
No a przecież wcześniej nie była.
A co do pseudohistoryczności, to oczywiście owa historyczność nagle jest ważna, bo jak się historyczne fakty nie zgadzały w kwestii Skandynawii, Grecji, Egiptu, Bliskiego Wschodu, rewolucji francuskiej, rewolucji amerykańskiej i wielu innych, to historycy spali, ale Japonia? O nie, Japonia jest święta!
To się pojawia często i ostatnio odbyłem nawet fascynującą debatę z nikim innym jak community managerem Bethesdy, który stwierdził, że w Asasynie dwa papież był templariuszem czarodziejem, a w Shadowsach nie może być czarnego samuraja. Tyle, że leży w tym taki, oto, to, to, taki malutki, minimalny szkopuł, co nie? Widzicie, w Asasynie dwa Ubisoft nie zapierał się, że jest to prawda historyczna i nie zatrudniał historyków, aby usprawiedliwiali ich decyzje. Nagrałem o tym film na gry wideo, chcecie to obejrzyjcie, ja powtarzać się nie będę. Niemniej jednak nie chodzi o to, że Japonia jest święta. Tutaj przyznam też Quazowi rację, bardzo duża część oburzenia prezentowanego w mediach to były wyolbrzymione przez clickbaitowe artykuły bajki, ponieważ realni Japończycy mieli bardzo dużą część tych kwestii w głębokim poważaniu, bo ludzie uwielbiają oburzać się za kogoś. Często nawet w sprawach, które ich nie dotyczą. Ale teraz najbardziej kontrowersyjny element, czyli Yasuke. Yasuke, nie wiem. Quaz twierdzi, że to przecież nie problem, bo był on w innych grach i nikt się nie oburzył. Tylko że z tych problemów, których rzekomo nie ma, to ja tak naprawdę widzę trzy. Pierwszym jest tokenizm i budowanie całej tożsamości gry jego postacią. Tylko po to, aby sprzedać ją czarnym P R-em. Co się udało. Drugim jest to, że akurat z lekkim wyjątkiem do tego, co mówiłem, to Yasuke oburzył Japończyków i Ubisoft musiał reagować. Bo jak wykazałem w materiale na gry wideo, to edytowali oni stronę na Steamie, aby zamienić słowo samuraj na wojownik. Trzeci i ostatni problem to rzecz jasna fakt, że te gry wymienione przez Quaza nie dość, że stawiały go na pozycji postaci drugoplanowej, to jeszcze nie były grami, które zatrudniały historyka specjalizującego się w temacie tej konkretnej postaci, który edytował Wikipedię na swoją korzyść, a następnie musiał uciekać z internetu, jak cała fasada została spalona. I tak samo te gry nie zajmowały stanowiska w tej arcytrudnej dyskusji historycznej, a bardziej dodawały ją do fikcyjnego, wykreowanego świata fantasy. No i oczywiście cała ta argumentacja Quaza jest podparta tym, że prawdziwi gracze ze Steama wyrazili swoją opinię. I tu problemów jest bardzo wiele i pierwszy z nich wyrażę w formie pytania. Czemu nie odniesiesz się do innych źródeł o podobnej rzetelności? Na przykład do Metacritica, gdzie recenzje są już niższe, bo te oba serwisy są równie nierzetelne i to już obnażał Arkadikus. Ludzie często wystawiają oceny po kilku minutach gry, wystawiają je w formie wojny ideologicznej, albo piszą w nich totalne dyrdymały. Tak było w przypadku Veilguarda, bo okazało się, że kiedy dziennikarze usprawiedliwiali swoje durne publikacje recenzjami ze Steama, to spadły one o kilkadziesiąt procent w przeciągu pół roku. No i powodów jest wiele, jak chociażby przeceny, które sprowadzają do gry odbiorców spoza bańki, którzy mają często dużo bardziej trzeźwe spojrzenie na sytuację. No chyba że oni już nie są prawdziwymi graczami. No ale tak, dokładnie tak to działa. Oceny gry na Steam reflektują jej jakość. Pomijając Overwatcha dwa i praktycznie każdą grę, która kiedykolwiek została zreview bombowana. Polecam więc zapoznać się z topką gier na Steamie, bo chyba trzeba zaktualizować ranking gier dekady. No i tutaj argumenty się kończą, więc i mi ciężko się do czegokolwiek odnieść. Jest to paradoksalne, bo uważam tę recenzję za rzetelną, tylko nie wiem, po co kręcić aferę na czymś takim. Nawet twoi widzowie to zauważyli, drogi Quazie, bo ostatecznie żadna z osób, w które strzelasz, nigdy nie pojechała po tobie personalnie za to, jaką jesteś osobą, czy też za to, jaka jest natura twojego kontentu. Jeśli już, to ktoś podważał twoją argumentację, która jest chyba najbardziej kluczowym elementem w gatunku, jakim jest recenzja. Chyba że wy to widzicie inaczej. I wiem, miałem być bardziej pozytywny, ale jebać to. Dziękuję wszystkim za oglądanie i dziękuję nowym wspierającym, których od poprzedniego filmu pojawiło się dwóch i są to Maciej Stypiński i Simon Wes. Dziękuję wam z całego serca za wspieranie kanału. Jeżeli jesteście zainteresowani wspieraniem, no to dodałem też kilka progów, ogólnie fajna możliwość, polecam serdecznie. To tyle ode mnie, widzimy się w kolejnym materiale. Recenzja serialu, którą zapowiadałem, pojawi się, obiecuję, pracuję nad nią. Do następnego. Cześć.